Cześć, tu anterth i zapraszam na wspólną grę w KAMI, czyli grę logiczną o składaniu papieru. Eee, zacznijmy od modułu klasycznego. Okej. Wow. To było imponująco trudne. Co dalej zaproponuje nam ta, ta gra? Eee, czy mogę zrobić tak? Oh damn. Udało się. Jedziemy dalej. Dwa ruchy. Aha. Czyli to na przykład na ten i to na ten. Chyba już wiemy, o co chodzi w tej grze. Trzeba w jak najmniejszej ilości ruchów. A, trzy ruchy. Hmm, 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 to chyba wszystko. Nie wiem, czy na czerwono. Ha, ha, ha. To raz, dwa. No, raz. A nie, nie, nie. Teraz dwa. I teraz będzie trzy na czerwono. Albo na niebiesko, ale zrobimy na czerwono. Hmm, wygląda całkiem fajnie ta gra. Zróbmy jeszcze kilka. A czemu nie? Hmm, hmm, hmm. Pięć ruchów. Myślę, że wszystko by trzeba było tutaj zrobić na... Spróbujmy tak. Raz. Dwa. A, bo to nie jest jedno. Trzy. A nie, bo tutaj jest takie i tu jest takie. Oszukało nas. Aha, i to pewnie też się nie zakoloruje. Ale spróbujmy. Trzy.
Cztery. No i właśnie. Pięć. Nie uda nam się tak. Jeszcze raz. Hmm, hmm, hmm. To jako, że tutaj już byśmy zmarnowali dwa ruchy, to spróbujemy wszystko doprowadzić do tego zielonego. Nie wiem, co to jakiś taki sraczkowaty kolor jest. Mm-hmm. Zacznijmy od tych skrajnych może. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Yeah! Sukces. Ja się czuję mądry czasem, jak gram w takie gry. Dobra, zróbmy jeszcze jeden. A co tam? A trzy ruchy tylko. Aha. Tak byśmy zrobili tutaj. Jeden. Uhu. Jeden. Dwa. Trzy. Tu chyba nie przejdzie jednak. Ale myślę, że jakoś tak to trzeba zrobić. Dobra. Mhm. Jeden. Dwa. O, to też nie przejdzie. Dajcie mi jeszcze jedną szansę. No i co teraz? Tak. Tak. For fuck's sake. Fuck you, game. To jest KAMI. Ale we mnie entuzjazmu dzisiaj, masakrycznie. Więc to jest taka gra logiczna. Inna niż Mahjong, chociaż też taka azjatycka trochę w klimacie. Ale wygląda całkiem fajnie. Gra się też fajnie. Zagadki są, no na tym etapie może nie jakieś mega wymagające, ale myślę, że później się będzie rozkręcało, zwłaszcza że tutaj jest wiele różnych poziomów. A więc jeśli macie ochotę zagrać, nie wiem, czy ona jest płatna, czy bezpłatna ta gra, podejrzewam, że może być płatna, ale wrzucę na pewno linka jakiegoś w opisie. No i wam podziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.